Cześć, hej, witajcie, jestem montażysta grzyb kropka p l i witam was w kolejnej części już Swords and Sandals dwa. Yy, zaraz wam objaśnię, jaki mam plan, ponieważ trochę inaczej to wykombinowałem. Yy, i zaraz wam to objaśnię. Yy, chwilkę przerwy. Przepraszam, że się nie odzywam, ale za chwilę już do was wracam. Dobrze, my już wracamy. Dobrze, i zaraz wam powiem, co y, pomyślałem, co możemy zrobić. Y, I teraz tak, y, pomyślałem, że nie ma sensu się kłócić z tym bossem, bo już próbowałem go kilka razy pokonać y, poza odcinkiem i myślę, że po prostu stworzymy nowego na potrzeby odcinka i będziemy prowadzić serię tym nowym. Myślę, że tak będzie najlepiej. I teraz y, nazwiemy go... Hmm, jak go nazwać? Możemy go nazwać... Hmm. Na przykład... YouTuber Maniek. E, skin color damy mu będzie, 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 będzie taki. Włosy damy mu... Może zrobimy takiego Goku, co? Robimy Goku.
Hmm. Okej. I teraz w co mu pójść? Pójdziemy w Strength'a na pewno ze trzy, w Agility, w Atak ze trzy, w Vitality ze dwa. Chyba zrobimy tak. Nie będzie to żaden charyzma run, ale po prostu normalnie gramy. Dzisiaj mam zamiar pokonać przynajmniej jednego bossa. Czymy z jakimś prisonerem. Szybko go pokonujemy. Teraz w co pójść znowu? Hmm. Agility, ataka, może defensa. I teraz, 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 teraz idziemy chyba prosto na rękę. Jeszcze zobaczę, co mógłbym kupić. To... Szczerze mówiąc, chyba nie, mam zamiar pójść w miecze tym razem, bo wcześniej szłem tylko w siekiery. To pójdziemy sobie w miecze. Weźmiemy sobie te. Możemy iść na duele. Sorki, że się nie odzywam. Chwilę sobie poekspimy tutaj na duelach. Pójdziemy na tournament i pokonamy pierwszego bossa. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta seria, czy chcecie ją dalej. I myślę, że tym razem pięć lajków i mamy następny odcinek z serii Swords and Sandals dwa. Mm, tymczasem pójdziemy sobie w Agility, bo to są miecze. I w atak, i w Vitality. Później w staminkę będziemy iść. Mam na dosyć dobry miecz i boję się, że niestety tutaj zginę. Tak coś przeczuwam. Chyba że teraz bym go walnął. Dobra. To jest do pierwszej krwi, krwi walka, więc Hmm. Zobaczę jeszcze najpierw, jakie mam miecze. Czy mam już jakiś lepszy? Jeszcze nie. Od sześciu agility jest lepszy. A w ogóle jeszcze łuki są od agility, zaraz zobaczę. I ma dużo armora. Okej. Będzie trochę ciężej. Jest, dobra, mamy to. Teraz pójdziemy sobie z dwa w staminę. Agility. W sumie to jest od sześciu, ale ten, ten miecz. Jeszcze ten. Na razie tego nie będę kupywał. Mogę sobie kupić ten miecz i jakiś armor. <coughs> Hmm. Mogę sobie niby to kupić. I czy na gantleta by mi starczyło? No takiego, dobra. Save'a czy możemy zrobić? Dobra, możemy. Idziemy już do... Już tournament. No dobra. Mam nadzieję, że go pokonamy. Z tym będzie dosyć łatwo panem, ale on ma dużo H P. <laughs> Ja mam więcej, ale wiecie, o co chodzi. Jeszcze raz, jeśli wam się podoba ta seria ze Swords and Sandals, to piszcie w komentarzach. I jeśli coś by nie poszło naszemu youtuberowi Mańkowi, no to możecie pisać imiona na wszelki wypadek w komentarzach, jakie mogłyby być dla naszego gladiatora. <clears throat> Już niedługo boss. Myślę, że łatwo będzie w miarę z bossem. Nie będzie jakiejś trudności dużej. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pójdziemy teraz jedną staminę, w agility dwa i w atak. I jedziemy do Johna. I powinno być w miarę łatwo. Żebym... On jeszcze mi całego arma nie zdjął, a ja już go... A on jeszcze ma połowę H P. Kurde. <laughs> Zdjąłem mu tą, tą, nie? Koronę.
No, staminkę to se pij, człowieku. Człowieku. Dobra, jeszcze dwa hity. Ostatni hit z normala. Dobra, ostatni hit. No kurde. Ty, żeby on nas nie zabił, dobra. Mamy to. Mamy pierwszego bossa. dwanaście i pół tysiąca golda. Hmm. Kupimy sobie coś za to. Lepszy miecz na pewno. Możemy sobie tą procę kupić. I armor. Hmm. Mogę sobie to kupić. Jakiś może helmet, żeby przykryć tego Goku trochę. Taki na przykład. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Jeśli chcecie więcej, tak jak mówiłem, piszcie w komentarzu. Możecie pisać również imiona dla nowe, no, dla gladiatora naszego, jeśli youtuberowi Mańkowi coś nie pójdzie. Mam nadzieję, że się spodobało. Do zobaczenia.